Czy faktycznie jest tak, że kobiety wciąż mają tak samo duży problem z tym, żeby dojść do tych najwyższych stanowisk? Dane pokazują, że jednak wciąż tak. Nie?
No tak, no mają problem. Tak, dane pokazują, że jedna trzecia kobiet jest na tych kierowniczych stanowiskach.
A może nie chcą być?
No nie chcą, nie chcą być z różnych powodów, ale też badanie chyba Eurostatu pokazywało, że Polska jest chyba na drugim miejscu, jeśli chodzi o zatrudnianie kobiet na tych stanowiskach kierowniczych.
Nie zawsze chcą być.
Natomiast jak my zajrzałyśmy, jaka jest struktura tych stanowisk kierowniczych, no to Polki są głównie zatrudnione w handlu, w usługach, w edukacji i potem administracja chyba państwowa, tak?
Mhm.
Więc no to są kierowniczki sklepów, tak? Panie, które mają zakłady fryzjerskie i tak dalej. To nie jest taki top management, który, o którym mówimy czy myślimy tak stereotypowo.